Cześć kochani, witajcie w nowym tygodniu. Zapraszam Was dzisiaj na świeży przegląd nowości do Action. Zerkniemy na pewno na dział kuchenny, bo mamy tu nowe sprzęty i szkło. Na półki powróciła też bardzo ciekawa taka czarno-biała zastawa. Jest też nowe oświetlenie i wiele dekoracji. Pojawiła się też muślinowa pościel i wiele przydatnych rzeczy na co dzień, w tym nowa wersja pewnego wiralowego hitu z TikToka. Będzie też coś dla zwierząt, dla zmotoryzowanych i nowe kosmetyki, a na koniec jeszcze nowości działu kreatywnego i nowe zabawki. Więc kto gotowy? No to lecimy! Przegląd zacznijmy od nowości do kuchni, gdzie właśnie na półki trafiły te beztłuszczowe frytkownice. Ostatnio są bardzo na czasie, no nic dziwnego, bo przyrządzimy tu posiłki bez dodatku oleju. Mamy tu 8 automatycznych programów do smażenia frytek, mięsa, ryb i warzyw. Kosz do smażenia ma ponad 3 litry pojemności i zmieści 800 gramów frytek. Jest tu też elektroniczny dotykowy wyświetlacz, a elementy frytkownicy możecie spokojnie myć w zmywarce. Tu macie jeszcze dokładną specyfikację. Frytkownica ma 1300 W mocy i jest już dostępna za 150 zł. Pojawiły się też nowe szklanki. Jest to kontynuacja serii, bo jakiś czas temu, nie wiem czy pamiętacie, były podobne butelki na wodę. No i właśnie te modele wyróżnia na pewno ten szklany element w środku. Wygląda to dość ciekawie, ale no zastanawiam się, czy jest to praktyczne <laughs> podczas mycia. Do wyboru mamy sporo wariantów. No same szklanki mają naprawdę bardzo ładny kształt, a za sztukę zapłacicie 10 zł. Do Action zawitała ponownie ta wyjątkowa kolekcja porcelany. Ma taki czarny nadruk, no i myślę, że wykorzystacie ją nie tylko do kuchni, ale także jako dekorację. Całość jest bardzo ładnie wykonana, no i możecie ją też myć w zmywarce i jeszcze podgrzewać w mikrofalówce. Mamy tu do wyboru trzy wzory. Pierwszy widzieliście, on był z motywem ptaków, drugi to takie centki, a trzeci wzór jest w liście. Małe talerze mają 20 cm średnicy i za sztukę zapłacicie 12 zł. A już za 13 zł są talerze głębokie, sprawdzą się oczywiście też jako dekoracja, czy to na słodycze, są dosyć wysokie i mają ładny kształt. I ostatnie w kolekcji są także kubki, niewielkie, bo mają zaledwie 200 ml pojemności. W środku jeszcze każdy, zobaczcie, ma jakieś zwierzę. Pamiętam, że w poprzedniej edycji były jeszcze duże talerze, duże i małe miseczki, więc no przypuszczam, że wkrótce także się pojawią. A same kubki prezentują się naprawdę bardzo interesująco i cena to 5 zł. Mamy też nowe pojemniki, one są wykonane z tworzywa sztucznego i nie dość, że mają taką praktyczną pokrywkę, to jeszcze w środku znajdziecie podziałkę i trzy osobne komory. Oczywiście świetnie Wam się sprawdzą na drugie śniadanie albo tak na przekąski, zwłaszcza na przykład podczas grilla. Wiecie, jak jest ta pokrywka, no nic Wam tam do środka nie wleci i do wyboru są w kolorze niebieskim, różowym, zielonym i szarym. Za sztukę zapłacicie 8 zł. A trochę taniej, bo za 5 zł są jeszcze ich mniejsze wersje, już takie bardziej poręczne, jeśli potrzebujecie na przykład wrzucić do torebki czy do plecaka. One mają już tylko dwie komory i są dostępne w tych samych kolorach.
Jak jesteśmy przy pojemnikach, to mamy tu jeszcze jeden powrót, a mianowicie ponownie dostępne są te modele. Mają zaciskowe wieko, no więc produkty będą szczelnie zamknięte. Kupicie je za 9 zł. Są też już dostępne słomki. Jeśli nie chcecie kupować, wiecie, tych papierowych, to te są twarde, bo wykonane z polipropylenu. Do zestawu jeszcze dołączona jest także szczoteczka do ich czyszczenia. W środku jest 30 sztuk słomek i kupicie je też w różnych kolorach. Kosztują 3 zł i 50 groszy. Przechodzimy teraz na nowości z dekoracji i tu na pewno zwrócę Waszą uwagę na te łańcuchy świetlne. Mają 2 metry długości i posiadają 20 LEDowych takich uroczych lampek. Mamy tu wersję ze stokrotkami, wiśniami, ananasami albo kaktusami. Zerknijmy jeszcze, jak świecą. To jest raczej taka delikatna dekoracja, ale cena też przynajmniej nie zbija z nóg, bo zapłaćcie za nie 9 zł. Na dekoracjach ściennych także mamy jeszcze jedną nową perełkę. Pojawiły się właśnie te w kształcie koła. Jest to drewniana ramka z takim bardzo subtelnym motywem kwiatowym z metalu. I myślę, że będą pasować w wielu wnętrzach, bo tło dekoracji właśnie będzie stanowić wasz kolor ściany. I oprócz dwóch wzorów kwiatów możecie je kupić też w dwóch wersjach kolorystycznych. Są białe albo beżowe. Są naprawdę duże, bo mają 50 cm średnicy, no więc powinny Wam ładnie zapełnić ściany. Kupicie je za 30 zł. I jedną nowość znajdziecie też na pościelach. Pojawiły się właśnie nowe muślinowe komplety pościeli. Mają 200 na 200 cm oraz dwie poszewki, te standardowe na poduszki. Nie wymagają prasowania, są miękkie, no i lekkie i w dodatku oddychające i wykonane w 100% z bawełny. Do wyboru jest kolor piaskowy, różowy i jeszcze biały. Kupicie je za 100 zł. Zerknijmy jeszcze na nowe propozycje świec. Faktycznie jest to coś takiego innego, bo świece są w grubym szkle z takim stylowym motywem w paski, natomiast na górze mamy jeszcze drewnianą pokrywkę i do wyboru jest to połączenie bursztynu z wanilią, następnie mamy zapach różowego storczyka i ostatni to eukaliptus z miętą. Zapłaćcie za nie 15 zł. A na dokumenty może Wam się przydać ta komoda. Ma trzy przeźroczyste szuflady, wszystko jest zamknięte, więc nie będą Wam się kurzyć kartki. Całość jest wykonana z tworzywa sztucznego i zapłaćcie za nie 35 zł. Na sztucznych roślinach znajdziecie storczyki dostępne w dwóch kolorach. Są naprawdę duże, w dodatku w stylowej białej doniczce. Kupicie je za 65 zł. Przechodzimy teraz na dział dla zwierząt, gdzie pojawiły się właśnie nowe legowiska. Są miękkie i mają taki wygodny uchwyt do przenoszenia. Są dostępne jedynie w kolorze szarym, mają 50 cm średnicy i kosztują 35 zł.
I przy okazji kolejnej nowości chciałabym Wam tylko przypomnieć, że na dziale z akcesoriami do obuwia znajdziecie ten już wiralowy hit z TikToka, a mianowicie preparat do wybielania obuwia. Mam naprawdę mnóstwo swoich zwolenników i podobno działa cuda. Warto przynajmniej go wypróbować, bo kosztuje zaledwie 4,50 zł, a obok już za 6 zł właśnie pojawił się kolejny produkt z tej serii, a mianowicie środek do czyszczenia obuwia. Ciekawa jestem, czy też będzie takim hitem. Mamy tu praktyczną szczotkę do czyszczenia, więc nawet nie musimy gdzieś tam brudzić sobie rąk. Ciekawy produkt, zwłaszcza na lato, kiedy wiecie, jednak te nasze buty dostają w kość, no bo też i ruszamy się więcej, co jest oczywiście na plus. Natomiast z przydatnych rzeczy do domu kupicie takie zasuwy do drzwi. Są wykonane w całości ze stali nierdzewnej, łatwe w montażu, może akurat potrzebujecie i zestawy mają albo jedną sztukę, albo dwie mniejsze. Ich cena to 4,50 zł. A w dziale dla zmotoryzowanych pojawiły się nowe odświeżacze powietrza do samochodu. One są od marki Dunlop. Możecie tam nawet ustawić intensywność wydzielania tego zapachu, a same zapachy możecie wymieniać. Produkt jest wykonany z aluminium, a zapach utrzymuje się do 30 dni. Do wyboru mamy zapach oceanu, wiśni, nawet wody kolońskiej albo lawendowy. Cena za sztukę to 9 zł. Może Wam się jeszcze przydać oświetlenie do szaf. Posiada czujnik ruchu, więc montujecie je i zapominacie. W środku znajdziecie dwie sztuki, świecą zimnym światłem i mają 4 waty mocy. Są bezprzewodowe, a ładujecie je za pomocą kabla USB-C. Za zestaw zapłacicie 40 zł. Zauważyłam tu jeszcze te LEDowe lampki, są wielofunkcyjne, więc możecie je używać jako albo zwykłej latarki, albo postawić je na statywie, który jest jeszcze dołączony do zestawu. Mamy tu także możliwość ściemniania światła, co jest bardzo praktyczne. One są bezprzewodowe, więc także możecie je ładować za pomocą kabla USB-C i działają one 2 godziny. Ich cena to 18 zł. Zerknijmy jeszcze na dział kosmetyczny, bo tu możecie już szukać tych pianek pod prysznic. Myślę, że to może być ciekawa odmiana do żeli. Piana ma świeży zapach arbuza, a produkt jest wegański. Tu macie jeszcze jej dokładny skład. Za 250 ml zapłacicie 8 zł. A ciekawym dodatkiem dla dzieci do kąpieli mogą się okazać takie tabletki. One wydzielają pianę, ale zobaczcie, są w takich naprawdę uroczych wariantach z postaciami z bajek i za sztukę zapłacicie 4 zł i 50 groszy. I znajdziecie tu jeszcze nowe skraby. Do wyboru mamy je również w kilku wariantach. Mamy na przykład je o zapachu waniliowym albo z dodatkiem oleju makadamia. Za sztukę zapłacicie 6 zł i 70 groszy. Natomiast od marki Max & More mamy balsamy do ust, które dodatkowo nadają im kolor. Mamy tu różne warianty kolorystyczne do wyboru i za sztukę zapłacicie 4 zł i 50 groszy.
A na dziale elektronicznym mamy taką jedną drobną nowość, a mianowicie słuchawki przewodowe od marki Grundig. Ich kabel ma ponad 1 metr długości i mają również wbudowany mikrofon. Są dostępne m.in. w kolorze czarnym, różowym, granatowym albo białym. Zapłaćcie za nie zaledwie 13 zł i 50 groszy. I jeszcze zobaczmy, co nowego pojawiło się w dziale kreatywnym. Nowością są tu na przykład farby akrylowe w takich poręcznych puszkach i oprócz 20 sztuk farb są tam jeszcze miejsca do mieszania tych farb, a same puszki, jak widzicie, mają naprawdę bardzo stylowy i elegancki wygląd. Kosztują 9 zł. Są tu jeszcze nowe szklane koraliki i naklejki, a ja jeszcze tak w międzyczasie chciałabym zachęcić Was do odwiedzenia naszej actionowej grupy na Facebooku, gdzie wymieniamy się opiniami o produktach z Action. Karina na przykład poleciła nam ostatnio złoty spray, którym pomalowała szyszki do stroika. Ostatnio bardzo polecacie też zestawy z drewnianymi postaciami do malowania w takim uroczym domku. Piszecie, że zajmują młodych na długi czas. Z kolei Kasia poleciła te odświeżacze powietrza, stwierdziła, że mają ładny zapach i chyba coś w tym jest, bo słuchajcie, gdzie ostatnio nie jestem w jakiejś tam toalecie, w knajpce, to właśnie widzę tam te zapachy, także kochani, jeśli chcecie wiedzieć, co jest na czasie, inspirować się, no i też oczywiście wymieniać opiniami, to to jest dokładnie ta grupa. Link do niej znajdziecie w pierwszym komentarzu pod filmem albo w opisie filmu. I też od razu korzystając z okazji chciałabym Wam bardzo, bardzo podziękować, bo grupa ma już 70 tysięcy osób. Pamiętam, jak zaczynałam, no od samej siebie i tak tydzień po tygodniu ta grupka się tak fajnie rozrastała. Słuchajcie, to jest aż niesamowite, ile Was tam teraz jest. Sama ogólnie tak bardzo lubię czytać Wasze polecenia, a już w ogóle jak tworzycie coś sami z produktów z Action, no akurat moja kreatywność jest <laughs> naprawdę niska, też jestem wzrokowcem, więc jak czegoś nie zobaczę, to po prostu nie wymyślę, a Wy właśnie często zaskakujecie mnie swoimi pomysłami, więc jeszcze raz bardzo, bardzo Wam dziękuję, że jesteście, że właśnie piszecie, kiedy coś tam sprawdzicie i też ostrzegacie, kiedy na coś zupełnie szkoda pieniędzy, no to też oczywiście ważne. Przypominam też od razu o naszym grupowym czacie, w tej chwili są już dwa, tam jest taka, wiecie, ruchoma interakcja między Wami, więc jeśli potrzebujecie właśnie coś tak na szybko zapytać, to też nie zapomnijcie o nim na grupie. A ja już nie wiem kiedy, ale dobiegłam do końca przeglądu. Bardzo Wam dziękuję, że byliście i wszystkim bez wyjątku życzę udanego tygodnia. Pa!